Ho, ho, ho! Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, będę robić coś, czego dawno nie robiłam i Was tam ze sobą zabiorę. A mianowicie wybieram się do kina. Dawno mnie nie było w kinie, słuchajcie, jakbym miała tak sięgnąć pamięcią, to musiałoby to chwileczkę potrwać, aby sobie przypomnieć, e, kiedy tak naprawdę byłam w kinie. No i słuchajcie, będę jeszcze w kinie z koleżanką, więc taki babski wieczór się szykuje. Mega fajnie, cieszę się bardzo. E, skończyłam dzisiaj troszeczkę szybciej e, pracę, e, bo chciałam właśnie zdążyć do kina i jeszcze, słuchajcie, mam taki plan, żeby jeszcze zdążyć przed <laughs> filmem e, pójść właśnie do sklepu, bo szczerze Wam powiem, że planuję kupić choinkę, ale o tym może zaraz, bo słuchajcie, oczywiście musimy otworzyć wszystkie trójeczki z naszych kalendarzy adwentowych. Ja przed sobą już mam ten dla zwierzaka, no i Phoebe dlatego tutaj się tak kręci, bo czuje właśnie przysmaki. Więc słuchajcie, teraz ym, chicken znowu Phoebe, znowu z rybą. Możesz mi nie zasłaniać tej kamery, bo przestaną nas oglądać. Dobra, słuchajcie, mamy y, właśnie przysmak dla niej, więc ja jej teraz dam, żeby mieć święty spokój. Niech ona sobie tutaj je je, a ja do Was pogadam, słuchajcie, i pootwieram też swoje kalendarze. No więc y, wybieram się dzisiaj do kina z koleżanką na film Dziewczyny z Dubaju. Tak naprawdę jest jeszcze jeden na liście, który chciałabym obejrzeć w grudniu. Jest to Dom Gucci. Słyszałam, że y, ogólnie książka jest super, a na pewno film też jest podobny, dlatego że gra też tam Lady Gaga. A kiedy oglądałam film Narodziny Gwiazdy, gdzie właśnie Lady Gaga grała, był on piękny, to myślę, że ten też będzie równie dobry. Phoebe, przestań mi tu chodzić. No i słuchajcie, yy, właśnie dzisiaj idziemy na Dziewczyny z Dubaju, bo pomyślałyśmy, że to jest taki w sam raz babski film, ale na Dom Gucci na pewno też pójdziemy i nie wiem, czy w czwórkę, czy po prostu e, każdy z nas, każda z nas zabierze e, właśnie swojego faceta, bo Vito też by chciał zobaczyć Dom Gucci, więc e, na pewno na to też pójdziemy. No więc słuchajcie, dzisiaj wybierzemy się właśnie do tego kina, zabiorę Was ze sobą. E, Po filmie też Wam powiem swoje odczucia na temat tego filmu, o czym on jest tak mniej więcej i tak dalej, bo oczywiście nie lubię y, spoilerów i ja sama nie będę Wam, słuchajcie, tego spoilerować. No a teraz w między, międzyczasie akurat otwieramy y, kalendarze. Ona jest po prostu niemożliwa. Y, po otw- otwieraniu kalendarzy ostatnich, słuchajcie, to ona siedziała tam chyba z dziesięć piętnaście minut koło tych kalendarzy i powiem Wam, że y, pilnowała tych wszystkich kalendarzy i chciała jeszcze więcej przysmaków. No ale tak jak mówiłam, nie można więcej. Słuchajcie, teraz otwieram Douglasa.
E, I tutaj widzę trójeczkę. Bardzo długa jest ta trójeczka i ja obstawiam tam jakąś kredkę. Nie wiem, czy trafię, ale trójeczka jest, słuchajcie, już wam pokazuję, tutaj. Trójeczka jest taka długa, więc y, otwieramy i patrzymy. No więc tak jak też widzicie może po tytule, chociaż nie wiem, czy o tym kinie wspomnę w tytule, e, więc ten film nie jest do końca taki tematyczny, e, świąteczny, bo kino to tak niespecjalnie może ze świętami się kojarzy, ale słuchajcie, e, stwierdziłyśmy, że jak mamy właśnie taką e, chwilę wolną, e, nam też ciężko było zgadać się wcześniej właśnie na takie wspólne wyjście, bo raz jedna była chora, raz druga się gorzej czuła, e, wiecie, też obowiązki i tak dalej, a teraz w końcu e, jest ta chwila, więc się dzisiaj właśnie wybieramy i uwaga, otwieramy tą trójeczkę. No dobra, Cat Eyes, eyeliner, słuchajcie, byłam blisko. Eyeliner taki w pisaku. Dobra, teraz słuchajcie, chyba e, otworzymy dla niej kosmę, bo tutaj siedzi, siedzi się, patrzy na mnie po prostu, więc Douglas już jest zawinięty, a teraz otwieramy kosmę i gdzie jest trójeczka? Jest trójeczka, Phoebe, chcesz trójeczkę? Oj, ty to masz w, ty, w tym grudniu szaleństwo normalnie. Dobra, wołowinka. No tak, już dla ciebie, ale możesz iść jakoś tak bokiem, a nie do kamery. Jeszcze tyłek do kamery <laughs> pokazujesz. Fibcia, kochana, weź się ogarnij. Tu, chodź, tutaj masz. Wybaczcie mi te nieogarnięcie Phoebe. No ale tak jest. Yy, dobra. Pyk. I teraz otwieramy kalendarz adwentowy ze słodyczami. Yy, trójeczka, trójeczka, gdzie jest ta trójeczka? Jest. Okej. Otwieramy kalendarz, zobaczmy, co tam jest. Tutaj niby są cztery smaki tych yy, czekoladowych właśnie słodkości. I tutaj jest czekoladka i to jest e, reniferek. Fajnie te słodycze wyglądają, bo one są tak wytłuczone właśnie w e, różne kształty. Hmm, głupio mi to mówić, bo już kolejny raz to mówię, ale nie chce mi się teraz jeść słodkiego, bo niedawno jadłam zresztą e, drożdżówkę z makiem, która też była słodka, więc słuchajcie, e, jak się domyślacie, zostawiamy to dla Vito. E, dla mnie teraz kalendarz z Sephory. Fipcia, kalendarz z Sephory. Najpierw kalendarz. E, na razie musisz sobie chwilkę odpocząć od tych swoich przysmaczków. Zostaw tę y, folię. Czwór, y, trójka, trójka.
Gdzie jest trójka? Interesuje nas trójka, słuchajcie. E, trójka jest taka średniej wielkości i trójeczka wygląda w ten sposób. Cozy, napis i, i taka grafika świąteczna. Więc zobaczymy, co tutaj takiego cozy może być. To nie dla mnie, to nie dla mnie, więc to na pewno będę mogła komuś z Was oddać. Phoebe, nie każdy chce oglądać twój ogon. To jest spinka e, różowa, brokatowa. Już Wam pokazuję, tak ona wygląda. Spoko to wygląda, ale no ja w takich kolorowych spinkach nie chodzę, więc to będzie kolejna rzecz dla Was. I zaraz, słuchajcie, naprawdę muszę dać jej tego ostatniego przysmaka, bo po prostu mi nie da spokoju. No dobra, Phoebe, dam Ci po prostu te Wild Freedom, bo normalnie żyć mi nie dajesz. Zobaczylibyście od razu, że to jest trójka? Przecież tutaj prawie nic nie widać, bo numery są, słuchajcie, białe, a grafika też jest taka ciekawa, że tutaj średnio coś widać. Chodź, Phoebe, i dostaniesz na łóżko, bo po prostu mi nie dasz spokoju. Co tutaj jest? Uuu. Okej. To też kurczak. <laughs> Ty nie jesteś centrum zainteresowania, Phoebe. To też kurczak, ale to, słuchajcie, są serduszka. Dobra, yy, zabieram to. Chodź tutaj. Chodź. Tutaj masz. Hop. Gdzie jest ogonem? Tutaj. I jedz tam. Dobra, słuchajcie, mamy chwilę y, przerwy. Phoebe jakby. Więc otwieramy Sinsay. I co jest w Sinsayu? Trójeczka. Gdzie jest trójeczka? Czy ona jest duża? No taka średnia. Zobaczcie. Tu. Tu jest trójka. O, ona jest taka. No, jest w sumie szeroka. E, ciekawe, co to może być. Może stawiam na bransoletkę. Jest. Bransoletka. Dobrze myślałam. Bransoletka złota i zobaczcie, tutaj jest złota śnieżynka. Bardzo ładna, podoba mi się. W sam raz w sumie powiem Wam na święta. Yy, muszę się zastanowić, czy ją sobie zostawię. Muszę się zastanowić, bo ona mi się faktycznie podoba, ale czy tak naprawdę ja będę sobie, wiecie, yy, ciągle zaglądać do biżuterii i ją zmieniać? No tak zazwyczaj nie robię. Teraz złoty kalendarz. I już ostatni. Mm, gdzie jest ta trójka? O, to na bank będą kolczyki, słuchajcie, jakieś, bo zobaczcie, jaka trójeczka jest malutka. Otwieramy, na bank są kolczyki i obstawiam, że ich nie zostawię sobie. Auć. Nie! Paznokieć mi się złamał? Prawie. <laughs> To nie są, to nie są kolczyki. Ej, jestem w szoku. To jest pierścionek, słuchajcie. To jest pierścionek. Taka e, jedna sztuka pierścionka właśnie z takim oczkiem z przodu. Już widzicie, troszeczkę się ono błyszczy. No cóż, Tak jak obstawiałam, nie zostawię sobie tej rzeczy. No więc póki jestem właśnie w domu, to postanowiłam, że otworzymy te wszystkie kalendarze. Kalendarze nam się skończyły. Bardzo mi się podoba to otwieranie kalendarzy tak dzień po dniu. To jest super frajda. I powiem Wam, że planuję, już planuję na przyszły rok kupić jeszcze więcej <laughs> kalendarzy, bo naprawdę jest to fajna zabawa. Więc yy, słuchajcie, plan teraz jest taki, żeby się odświeżyć, przebrać się. Muszę się w coś innego ubrać, ale nie wiem w co. Na pewno wyjechać szybciej, bo trzeba kupić jeszcze bilety. To tyle, słuchajcie. Może uda mi się dzisiaj kupić choinkę, bo szczerze Wam powiem, że chcę kupić choinkę sztuczną, bo mamy jeszcze jedną sztuczną w garażu, ale to jest taka sytuacja, że nie mogę znaleźć klucza do garażu. <laughs> A tam jest choinka. No i teraz nie wiem, bo jakbym miała kupić choinkę, no to słuchajcie, musiałabym jechać yy, jeepem, a on jest już i tak na fulla na, załadowany, tylko przednie siedzenie obok kierowcy jest wolne jeszcze, więc jakbym złożyła siedzenie, to jeszcze mogłaby tam wejść choinka, choinka, ale nie wiem, jakbym ja to zrobiła. Nie wiem, nie wyobrażam sobie tego, szczerze mówiąc. No albo jechać taksą i w ogóle zrezygnować z kupowania tej choinki. No niedługo chcę Wam pokazać dekorowanie właśnie domu na święta, ale szczerze mówiąc, jak nie ma choinki, to i tak nie czuć tego klimatu. Więc no cóż, choineczka bardzo by się przydała, a i tak zanim będzie obieranie choinki, to jeszcze tak naprawdę trzeba będzie przystosować to miejsce idealnie na choinkę, bo aktualnie jest tam ogródek, w domu mamy ogród, słuchajcie. Nie na zewnątrz, w domu mamy ogród i ja chcę go teraz zlikwidować w tym roku. Tak stwierdziliśmy, że on już jest niepotrzebny, już tak fajnie nie wygląda, więc trzeba będzie go sobie zniszczyć i ja go Wam chętnie pokażę na odcinku, bo może kogoś to zainspiruje po prostu do wykorzystania jakiejś tam przestrzeni właśnie w swoim domu czy mieszkaniu. No więc cóż, ja lecę dalej, jeszcze coś tam e, konkretniejszego zjem przed tym właśnie kinem. Lecę się ogarniać i myślę, że zobaczymy się już w trasie.
Pogadam do Was, słuchajcie, jeszcze tutaj na parkingu. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, e, bo w trasie jakoś tam nic nie nagrywamy, wiadomo, w kinie, bo jest e, zakaz. Jeszcze mam ze sobą popcorn. Mały kupiłam, a słuchajcie, jeszcze nie dojadłam go. Ogólnie może lepiej się schowam do auta, bo tutaj chyba klima szumi czy coś, więc może lepiej będzie mnie tutaj słychać. Ogólnie powiem Wam, jeśli miałabym się wypowiedzieć na temat filmu, to podobał mi się, był fajny naprawdę, ale rzecz jasna to jest dla osób starszych, ale fajny, z pewnym przesłaniem. Muzyka super w ogóle, ten sposób, w sensie nakręcenia filmu, bardzo mi się to podobało i też mogę Wam powiedzieć, że na końcu tak naprawdę się wzruszyłyśmy, naprawdę, bo zakończenie było mega mocne. Więc no naprawdę ten film ma jakieś tam przesłanie. Nie będę spoilerować, tak jak wcześniej mówiłam, ale, ale jak najbardziej na plus. Więc cóż, e, Vito coś tam do mnie pisał i dziwi się, czemu nie odpisuję, <laughs> jak ja przecież w kinie. Muszę zaraz wyjeżdżać stąd, bo bilecik opłacony. Jejku, jak zwykle, słuchajcie, kurtki i te torebki. To jest najgorsze połączenie, jakie może być. Widzę, Madzia już wyjeżdża, a ja mam bilecik, mam bilecik. Zobaczę jeszcze, co Vito tam pisał. Niestety, słuchajcie, choinki nie, nie kupiłam. Były niektóre, ale dwie mi się z nich spodobały. Niestety, ale niestety ich już nie było na stanie, więc będę musiała online po prostu zakupić. <laughs> Ojejku, ja to słuchajcie wszędzie z kamerą. Aj, beka. No, a zanim e, właśnie te kino i, i szukanie tej choinki, to jeszcze e, co my robiliśmy? Ja sobie wypiłam sok pomarańczowy. Byliśmy w restauracji. E, tak na szybko oczywiście, bo film trwał ponad dwie godziny, więc zanim miałybyśmy wracać, no to <laughs> ktoś tu z nas byłby mega głodny. E, no, no i w sumie to tyle powiem wam. Sama chyba jestem na parkingu. <laughs> No ale cóż, taki troszeczkę nietypowy naprawdę ten vlog dzisiaj, bo tak naprawdę otwieraliśmy kalendarze i słuchajcie, byłam w tym kinie, ale naprawdę było fajnie wyjść i to jeszcze właśnie zrobić sobie taki babski wieczór, więc mega pozytywnie polecam, jeśli macie okazję gdzieś wyjść z koleżanką, czy po prostu może nie wyjść, ale spotkać się na czymś takim wspólnym, na przykład oglądaniu jakiegoś filmu. No cóż, myślę, że nie ma co tu dzisiaj więcej robić. <laughs> Widzimy się oczywiście jutro w kolejnym vlogasku. Jak się Wam podobało, to oczywiście zostawiajcie łapy. No i cóż, zapraszam Was jutro na kolejny film. Pa, pa!